Idę w drogę i biorę Pana krzyż. Idę w drogę ze Zbawcą dźwigać krzyż. Na nim Jezus życie swoje.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich parafian u progu tegorocznego Wielkiego Postu. Chciałbym Was wszystkich zaprosić do przeżywania tego świętego czasu razem we wspólnocie Kościoła, bo to jest czas szczególny. Czas Wielkiego Postu to nie jest czas tylko osobistych zmagań, ale przede wszystkim przygotowania naszego serca na powtórne przyjście Pana Jezusa, ale przede wszystkim o to, abyśmy w życiu doświadczali już Chrystusa zmartwychwstałego, abyśmy bez lęku kiedyś w przyszłości przeszli tą granicę ze śmierci do życia wiecznego. I to jest właśnie prawdziwe doświadczenie paschalne, gdzie widzimy to w Jezusie Chrystusie. Ale Chrystus mówi, że umarł za nas i zmartwychwstał właśnie po to, żeby każdy z nas mógł uczestniczyć w Jego tym boskim życiu, że już nie żyjemy dla tego świata, ale żyjemy dla Królestwa Niebieskiego. Dlatego ten Wielki Post jest naznaczony oczywiście i myślę, że każdy z nas u progu tego świętego czasu na pewno zastanowił się i, i, i sobie obrał taką drogę tegorocznego postu. Być może nie je słodyczy, może ktoś nie pije alkoholu, może ktoś więcej się będzie modlił. Ale my chcemy w parafii oczywiście zaprosić Was wszystkich do e, wspólnego przeżywania tego okresu i jak co roku przede wszystkim zapraszamy na Drogę Krzyżową, którą e, wspólnie odprawiamy po mszy świętej o godzinie ósmej trzydzieści, osiemnastej trzydzieści, o godzinie siedemnastej dla dzieci. Również po mszy o godzinie siódmej rano w naszej kaplicy też jest Droga Krzyżowa, więc to też o tym, żebyśmy nie zapomnieli, że jesteśmy tam w tej części naszej parafii, a rano chcielibyśmy się wspólnie pomodlić, to to serdecznie zapraszamy. Droga Krzyżowa to przede wszystkim nabożeństwo, w której no właśnie Pan Jezus jest najbardziej do nas podobny, bo trudno nam jest Pana Jezusa no właśnie przyrównać do siebie, kiedy On chodzi po wodzie, czy rozmnoży chleb na pustynię, czy rybę, ale łatwiej nam jest zobaczyć tego Chrystusa, który upada, który powstaje, który no, przeżywa, przeżywa też swoją słabość związaną przede wszystkim z tą słabością fizyczną. I wtedy, kiedy rozważamy tą tajemnicę, że na tej drodze krzyżowej nie jest sam, ale jest Maryja, jest Szymon z Cyreny, jest, jest święta Weronika, są płaczące niewiasty, to możemy też siebie tam odnaleźć. I to jest nabożeństwo, które, które no przede wszystkim jest takie bardzo ludzkie, ale też bardzo wielkie i zbawienne. Jest to też ulubione nabożeństwo świętego Jana Pawła drugiego. Nieraz na pielgrzymkach, kiedy uczestniczył w różnych krajach, wiele razy go szukano, gdzie on jest, bo gdzieś tam z tego protokołu gdzieś się, można powiedzieć, wymknął i najczęściej można było go znaleźć w kaplicy właśnie na rozważaniu drogi krzyżowej. Drugim nabożeństwem to oczywiście jest Gorzkie Żale w niedzielę o godzinie siedemnastej trzydzieści. Ze swej strony bardzo zapraszam, dlatego że W tym roku ja głoszę to Słowo Boże i, i chciałbym się też z wami podzielić tym doświadczeniem paschalnym, bo to tak, to tak mniej więcej jak ta droga krzyżowa, która jest rozwijaniem właśnie tym doświadczeniem, pogłębieniem doświadczenia właśnie tej męki Pana Jezusa, to gorzkie żale są dopełnieniem tegorocznych nabożeństw. I myślę, że warto w ten wieczór niedzielny wyrwać się z domu, stanąć przed Najświętszym Sakramentem i usłyszeć Słowo Boże, które, które przede wszystkim jest dotknięciem tej łaski. Temat tegorocznych kazań pasyjnych jest oczywiście Pascha albo pasja osób, które towarzyszą Panu Jezusowi. I te osoby są, można powiedzieć, my o nich słyszymy. Ostatnio w pierwszą niedzielę był święty Piotr, w drugą niedzielę będzie Judasz, ale też na tej drodze spotkamy też Boga Ojca na przykład, bo często patrzymy z perspektywy męki na samego Jezusa Chrystusa, a Bóg Ojciec jest, tak można byłoby powiedzieć, w tej drodze pomijany. Ale myślę, że wiele osób, które przeżyło śmierć swojego dziecka, mogłoby powiedzieć troszeczkę inaczej, nie? Że bezradność na, na rzeczywistość, która jest niewyobrażalna, jest taka, że, że trudno to jest nawet zrozumieć, ludzkim rozumem objąć, sercem też trudno. Dlatego z perspektywy Boga Ojca, jak wiele można doświadczyć na tej drodze krzyżowej. Dlatego chciałbym, żebyśmy wspólnie przeżywali ten wielki czas. Chciałbym również zaprosić na rekolekcje wielkopostne, które w tym roku odbędą się od czwartej niedzieli Wielkiego Postu. Przyjedzie do nas ksiądz Andrzej Niemcewicz, dyrektor Szkoły Nowej Ewangelizacji. Ksiądz Andrzej, myślę, że swoim takim przede wszystkim, bo ma w sobie bardzo dużo takiej młodości ducha i myślę, że tego nam jest potrzebne, żeby ten Wielki Post nie kojarzył nam się tylko z niesieniem ciężaru, ale przede wszystkim z radością, która wiąże się też z tego, że, że możemy doświadczać łaski Bożej, bo to przejście na, na przykład właśnie w doświadczeniu paschalnym nie musi się dokonać dopiero po czterdziestu dniach, czy po, po właśnie po niedzieli wielkanocnej, a możemy już dzisiaj tego doświadczyć. Dlatego myślę, że kiedy otwieramy się na tą rzeczywistość, która związana jest ze Słowem Bożym, jest to właśnie ten czas, w którym otwieramy nasze serce. Myślę, że warto zastanowić się, pomyśleć nad swoim życiem. Dzisiaj tak wiele rzeczy jest, no, można powiedzieć, no, mało zrozumianych, dlatego związanych z tym, że wiele informacji wokół nas i tych właśnie nieprzychylnych ani Kościołowi, ani Ojcu Świętemu, ani naszym świętym, tak jak Janowi Pawłowi drugiemu, którego na pewno w większości pamiętamy i wiemy, ile jemu zawdzięczamy.
Tak więc myślę, że to jest czas, żeby się w tym naszym życiu nie pogubić, żeby nie tracić ducha. Każdy Wielki Post jest po to, abyśmy nabrali ducha, po to jest, abyśmy nabrali wiary, która ma nam starczyć na kolejny jeszcze rok. Bo zobaczcie, że z każdym rokiem, z każdym Wielkim Postem zbliżamy się do naszego przejścia, spotkania z naszym Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Serdecznie zapraszam wszystkich do, do tego, abyśmy wspólnie przeżywali Wielki Post. Chciałbym tak zapoczątkować te nasze krótkie audycje internetowe, żebyśmy mieli bliższy kontakt. Trudno mi jest ze wszystkimi się spotkać naraz, czy w kościele, czy, czy gdzieś tam w drodze. Czasami trudno nam jest podejść do siebie. Tak więc chciałbym, żebyśmy właśnie przy takich wielkich rzeczach, które mamy wspólnie przeżywać, żebyśmy zobaczyli, że my jako księża, no właśnie, jesteśmy powołani do tego, żeby nas wszystkich poprowadzić do Jezusa. I myślę, że wprowadzenie nas w jakiś święty czas Wielkiego Postu, myślę, że uda nam się też księdza Andrzeja namówić na dwa słowa przed rekolekcjami, ale też na przykład, kiedy będziemy przeżywać Wielki Tydzień, to chciałbym, żebyśmy też weszli wspólnie w ten święty czas. Myślę, że wiadomo, wraz z nowym proboszczem to też jest taka <laughs> sytuacja, w której też jest takie świeże spojrzenie na, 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 na przeżywanie tego szczególnego czasu, bo to, można powiedzieć, jest najważniejsza uroczystość w roku, żebyśmy je godnie przeżyli. Dlatego myślę, że te informacje, które będą dla nas docierały właśnie poprzez tą stronę internetową naszą, poprzez Facebooka, dadzą nam właśnie możliwość lepszego przeżywania tego świętego czasu. Dlatego wszystkich pozdrawiam, życzę dobrego Wielkiego Postu i do usłyszenia i do zobaczenia. Szczęść Boże.